Sokrates był nauczycielem szczególnym. Jego sposób nauczania w niczym nie przypomina tego, który znamy ze szkoły. Ten ateński filozof uważał, że tylko uczeń aktywnie zaangażowany w poszukiwanie wiedzy może tę wiedzę zdobyć. Pierwsza i najważniejsza rzecz. Sokratejski sposób uczenia to wciągnięcie ucznia w dyskusję. Samo słuchanie nie wystarczy. Sokrates w rozmowie stosował dwie metody, elenktyczną i majeutyczną. Pierwsza ma charakter negatywny, a druga pozytywny. Metoda elenktyczna ma prowadzić do usunięcia fałszywych przekonań na określony temat, natomiast metoda majeutyczna ma pomóc uczniowi zdobyć prawdziwą wiedzę. Metoda elenktyczna, słowo greckie oznaczające zbijanie, polega na takim prowadzeniu rozmowy, aby uświadomić rozmówcy, że jego tezy są fałszywe. Jak to zrobić? Sokrates przyjmował postawę, którą później nazwano sokratejską ironią, to znaczy udawał, że bierze na poważnie tezy osoby, z którą rozmawia, jednocześnie twierdząc, że nie wie nic na temat, który jest poruszany. Następnie filozof zadawał pytania w taki sposób, aby tezę interlokutora doprowadzić do absurdu i uświadomić mu fałszywość przekonań. Tak oczyszczony uczeń mógł zostać poddany działaniu drugiej metody, czyli metody majeutycznej, bo jak mówi platoński Sokrates w dialogu Protagoras, jak długo w duszy są fałszywe mniemania i fałszywa pewność, niemożliwe jest dotarcie do prawdy, gdy natomiast zostaną usunięte, dusza zostaje oczyszczona i gotowa do osiągnięcia prawdy, jeśli jest w nią brzemienna. Nazwa tej metody pochodzi od słowa majeuzis, co oznacza położnictwo. Matka Sokratesa miała być akuszerką i tak jak ona pomagała przyjść na świat dzieciom, tak Sokrates twierdził, że jest położnikiem, który pozwala ludziom rodzić prawdę. Metoda ta polega na zadawaniu przez nauczyciela pytań maksymalnie prostych, na które można udzielić jednoznacznej odpowiedzi tak, nie. Sokrates jakieś bardziej złożone zagadnienie rozbijał na serię pytań, które pozwalały uczniowi krok po kroku osiągnąć zrozumienie danego tematu. Należy pamiętać, że Sokrates tematem swojego nauczania uczynił zagadnienia etyczne. Chciał, aby jego uczniowie stawali się dobrymi ludźmi, bo wierzył, że kto wie, czym jest prawdziwe dobro, będzie to dobro czynił.